Mama to jedno słowo, ale ileż kryje w sobie treści. Z nim związane są zawsze najpiękniejsze, niczym niezmącone wspomnienia z dzieciństwa, nasze pierwsze troski, radości, marzenia. Każdy z nas chowa w sercu wdzięczność za to, że mama dała mu największy skarb – życie. Wdzięczność tę wyrażamy w różny sposób, poprzez miłość, codzienny szacunek, pamięć. dwudziestego szóstego maja to najpiękniejszy dzień w roku, Dzień Matki. Zaczęto go obchodzić w Stanach Zjednoczonych w roku tysiąc dziewięćset dziesiątym. W Europie dzień poświęcony matce pierwsza wprowadziła u siebie Austria, wkrótce także inne kraje, a w Polsce po raz pierwszy obchodzono Dzień Matki w tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku w Krakowie. Dzień ten ustalono po to, aby uhonorować rolę i znaczenie matki w rodzinie i społeczeństwie. Od lat poeci układają piękne strofy wierszy dla matek, które my dzisiaj dedykujemy z głębi serca swoim mamom. Dzisiaj spotykamy się na wspaniałej uroczystości. Witamy Was, kochane mamy. Za chwilę oddamy głos Waszym dzieciom. Mamy nadzieję, że przez te kilka chwil zapomnicie o kłopotach dnia codziennego, wzruszycie się, a może i rozweselicie. Jak pisał jeden z poetów, gdy ktoś chce zamknąć w jednym tylko słowie ogrom uczuć jasnych do granic ostatka, niech to imię wypowie. Jedno, jedyne, przenajsłodsze, matka. Wszystkie dzieciaki dumne są ze swojego taty, to sprawa oczywista. Wobec czego dziś dla taty mamy wiersze, piosenki i buziaki.
Witam pięknie przybyłych gości na bardzo ważnej uroczystości. Co to za święto wnet się dowiecie, bo najważniejsze jest na świecie. Wszystko, co dziś zobaczycie, przygotowane było skrycie.
Jestem małą delegatką, grzecznie umiem mówić gładko. Pani tutaj nie wybrała, żebym wszystkich powitała.
Wszystko wam tu pokażemy, to co my zajączki umiemy. Lecz gdyby nam się coś nie udało, to idąc do domu, cii, nie mów, cii, nie mówcie nikomu.
Nazbieramy kwiatków, kwiateczków, kwiateczków. Nasplatamy, nazwijamy wianeczków. Nasplatamy, nazwijamy wianeczków. La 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 la. Zaniesiemy mamie te dary, te dary. Uściskamy, upieścimy bez miary. Uściskamy, upieścimy bez miary. La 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 la.
Dziś słoneczko jasno świeci, ptaszek pięknie śpiewa. A w przedszkolu przedszkolaki składają życzenia. Wszystkim mamom, wszystkim tatom zdrowia, pomyślności, daru wszystkim na co dzień i dużo miłości.
Do szkola już chodzimy, dzisiaj cały się bawimy. Przy niej była mala różdżka, będzie dla nas czarowała.
Chcę na dzień mamy i taty rozczarowała się cały. Wszystko będzie narzeczone, rożejkowe genialne.
Tato, tato, co ci jeszcze dam? Wszystko to laleczce mam. Kocham ciebie, a ty mnie też przecież o tym wie.
Mamo, mamusiu kochana,
Dziś twój specjalny dzień.
Dam ci do łóżka śniadanie,
Najesz dobrze się.
Mamo, mamo, ty zakupów nie rób dziś.
Dlaczego?
Tylko z tobą pragnę być. Mamo, mamo, ty zakupów nie rób dziś.
Dlaczego?
Z tobą pragnę być. Tato, tatusio kochany, dziś twój specjalny dzień. Włączymy ci telewizor, pooglądasz mecz. Tato, tato, ty do pracy nie idź dziś, tylko z tobą pragnę być.
Tato, tato, ty do pracy nie idź dziś, z tobą pragnę być.
Dużo tacie
Mówić.
chciałem, ale biegnąc zapomniałem. Tatusiu, nastaw łóżka i zapytaj się serduszka. Powie jego bicie, kocham cię nad życie.
Wesoło mi z moją mamą śmiać się, bawić i grać. Mama wszystkiemu zaradzi, niczego się nie trzeba bać.
Mamo kochana,
Mamo kochana,
weź mnie na kolana,
weź mnie na kolana,
zrób co dziecko powie,
zrób co dziecko powie,
pogłasz mnie po głowie,
pogłasz mnie po głowie,
uśmiechnij się ładnie,
uśmiechnij się ładnie,
przytul mnie dokładnie,
przytul mnie dokładnie,
pocałuj w policzek,
pocałuj w policzek.
Oto koncert życzeń,
Oto koncert życzeń.
Teraz stanę sobie,
Teraz stanę sobie,
ukłonię się tobie,
ukłonię się tobie,
małymi rączkami,
małymi rączkami,
pogłasz mnie po głowie,
pogłasz mnie po głowie,
uśmiechnij się ładnie,
uśmiechnij się ładnie,
przytulę dokładnie,
przytulę dokładnie,
dam buzi w policzek,
dam buzi w policzek.
Oto koncert życzeń.
Oto koncert życzeń.
Moja buźka, mamo miła, to całutu posyła, za całuczki a mama, ja kochamy nasza mama.
Gdyby mogła złotej rybce wypowiedzieć dziś życzenia, powiedziałabym po prostu Niech mój tatuś się nie zmienia.
Daj mi rączkę, daj mi rączkę, pobiegniemy dziś na łączkę, zakręcimy się w kółeczku, zakręcimy się w kółeczku. Ho, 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 la, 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 zatańczymy cza, cza, cza. Ho, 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 la, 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 zatańczymy cza, cza, cza. Jedna noga, druga noga, tupią nóżki, ola Boga, zakręcimy się w kółeczku, zakręcimy się w kółeczku. Ho, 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 la, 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 zatańczymy cza, cza, cza. Ho, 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 la, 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 zatańczymy cza, cza, cza. Bioderko tu, bioderko tam, do dołu zjedź i podskocz sam. Zakręcimy się w kółeczku, zakręcimy się w kółeczku. Ho, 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 la, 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 zatańczymy cza, cza, cza. Ho, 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 la, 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 zatańczymy cza, cza, cza. Cza, cza, cza. Chcę podziękować ci, mamo, że wstajesz dla mnie tak rano. Tu jeden kwiatek, tu drugi kwiatek i moje serce też. Chcę podziękować ci, mamo, że wstajesz dla mnie tak rano. Tu jeden kwiatek, tu drugi kwiatek i moje serce też.
Wszystkiego
Najlepszego
życzą.
Zajączki!